Powieszę sobie twój łeb w środku. Pokaż, co umiesz.
Wszechbóg chciał sześciu prosiąt, a ty jedno dałeś i to padłe. Nie dziw, że nas przeklął. No, i co z nami będzie?
Sam też skwaśniałe wino przyniosłeś. Ten urok to tak samo twoja wina, jak i moja.
Co tu robicie?
A ten co, z księżyca zleciał? Składamy dary Wszechbogu, się rozumie.
I wy możecie go o pomoc prosić. Znaczy, jeśli macie odpowiednie dary, bo naszymi wzgardził i klątwę na całą wieś rzucił.
Wszechbóg, powiadacie. Pierwsze słyszę. To jakieś nowe bóstwo?
A właśnie, że stare! Już nasze dziady go czciły. Mówią, że to było tak. Rosław z Rodnika przyszedł tu chrust zbierać, a tu nic tego nizowego z podziemi głos słychać, co ofiar i posłuszeństwa żąda.
Od tego czasu przychodzimy tu z darami, a w zamian Wszechbóg w opiece nas ma i od złego chroni.
Właśnie widać. Co jest nie tak z waszymi darami?
Nie kpijcie. Widzicie przecież, że same ochłapy żeśmy przynieśli. Przed wojną nawet psu bym ich nie dał. Ale co zrobić? Takie czasy.
A będą jeszcze gorsze. Wszechbóg powiedział, że póki nie dostanie chociaż połcia słoniny i beczki piwa, rzeki zapełnią się żabami, a plony zeżre nam jakaś szkarańcza.
Mógłbym się za was wstawić u tego bóstwa. Coś mi mówi, że znajdziemy wspólny język.
No, spróbować chyba nie zaszkodzi. Żeby się z nim rozmówić, musicie stanąć przed ołtarzem i zakrzyknąć: Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie! Obcego może posłucha.
Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Spotkaliśmy wieśniaków, którzy mają problem z jednym bóstwem. Nowe zadanie: opium dla ludu. Przemierzając ostępy Velen, Geralt natknął się na ołtarz, a przy nim dwóch zatroskanych wieśniaków. Zapytani o źródło zmartwień, chłopi wyznali, że czczone przez nich bóstwo o budzącej grozę nazwie Wszechbóg odrzuciło przyniesione przez nich dary. Wiedźmin nie był osobą szczególnie uduchowioną, obiecał, że wstawi się za bogobojnymi kmieciami. My również sprawdzimy coś, czy coś jest na rzeczy, czy wręcz przeciwnie.
Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie, uprzejmie proszę.
Czemu naruszasz spokój mej boskości, śmiertelniku?
Bo chcę, żeby wasza boskość cofnęła klątwę, którą właśnie rzuciła. Ci chłopi naprawdę nie mają...
Albo przyniosą godne dary, albo nadejdzie susza, gradobicia, trzęsienia ziemi i lawiny. Rzekłem.
Lawiny? Tu? Niby skąd? Nie odpowiada. Trudno. Dokończymy rozmowę, jak go znajdę. Głos dochodził gdzieś spod ziemi. Szczelina. Nie dość duża, żeby przez nią przejść, ale dość duża, by przepuścić dźwięk. To było wino. Do szczętu skwaśniałe. Mimo to ktoś je wypił. Mógłbym pójść za tym zapachem. Ktoś nałożył iluzję.
Co? Ktoś śmie niepokoić moją boskość?
Geralt z Rivii. Bardzo mi miło. Spodziewałem się, że Wszechbóg ma cielesną postać, ale nie podejrzewałem, że aż tak wielką. Nieźle się spasłeś kosztem tych biedaków,
Od razu kosztem. Przecież w zamian im pomagam. Błogosławię, rozgrzeszam, daję rady. Wierz mi, ludzie tego potrzebują. No i opiekowałbym się nimi dalej, ale nie dotrzymują umowy. Składają w ofierze jakieś nędzne resztki, które...
które odjęli od ust własnym dzieciom. A ty jeszcze rzucasz na nich klątwę.
I nie zdejmę jej, póki nie przyniosą godnych darów. Co? Mam się zadowolić zsiadłym mlekiem i miarką prosa? Nie ma mowy. Powiedz im to.
Od dawna siedzisz w tej norze?
Od 100 lat była zima. Schroniłem się tu, zrobiłem ognisko. Na tyle duże, że płomień sięgnął szczeliny i podpalił krzaki na górze. Rozkaszlałem się od dymu i nagle słyszę jakiegoś chłopa. Głos znikąd woła. No cud! No i tak zostałem bóstwem.
Raczej pasożytem.
Może i tak. Tylko kim są w takim razie Freja i Melitele? Przecież też nic nie dają w zamian za modły i ofiary. A ze mną <laughs> można sobie przynajmniej pogadać.
Posłuchaj, nosadłaczu. Albo zadowolisz się tym, co dostajesz, albo to ja skarmię cię kruko.
Cholerni reformatorzy. No dobrze, już dobrze. Mogę jeść skromniej, ale tylko do końca wojny. I ani dnia dłużej. Może pójdziesz na górę zobaczyć, czy cię tam nie ma. Może pójdziesz na górę zobaczyć, czy cię tam nie ma.
Co nowego?
Rozmówiłem się z Wszechbogiem. W cztery oczy.
I co? Ulituje się nad nami?
Ulituję. Zadowoli się tym, co mu przynieśliście.
Mówiłem ci, mówiłem, że Wszechbóg jest miłosierny, że zrozumie. Dzięki, Wiedźminie.
Bywajcie. Niech wam Wszechbóg sprzyja.
Przecież się nie rozerwę. Zajęty jestem.
Dzień dobry. Tyle czapkę.
Postanowiłem pozostawić wieśniaków z ich Bogiem. A wam tymczasem dziękuję za wszystko, buziaczki dla was serdecznie, papa, widzimy się już wkrótce.